Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek o silnikach używanych koncernu VAG, tym razem silnik 2.7 V6 30-zaworowy, turbo o mocy 230-250 koni, montowany w takich autach głównie jak Audi A6 C5. 6 cylindrów, 30 zaworów, wtrysk wielopunktowy, turbosprężarka, rozrząd na pasku, wymiana co 120 tysięcy kilometrów, niecałe 6 litrów oleju, 5W30, wymiana co 15 tysięcy lub co roku. Silnik dosyć dobrze znosi instalację gazową, średnie spalanie w okolicach 12 litrów. Tutaj trzeba pamiętać, że rozrząd także jest złożony z łańcuchów rozrządu wspinających. Tutaj warto sprawdzić przy przebiegu 200 tysięcy trochę wcześniej, jak to wygląda. Co do zalet tego silnika, na pewno bardzo dobra elastyczność, dynamika tego silnika, kultura pracy. Co do wad, zdarzają się problemy z turbosprężarkami. Dodatkowo dosyć spore spalanie przy wykorzystywaniu osiągów. Zdarzają się problemy także ze sprzętem, z czujnikami przy silniku. Koszty serwisowania i obsługi części także nie będą małe, czyli warto to brać pod uwagę, kupując tak naprawdę. Dużo tych samochodów jest już wyeksploatowanych, mają też moc popodnoszoną, także warto, kupując auto z silnikiem 2.7 V6 biturbo, na to zwrócić uwagę. Po 2001 roku moc została podniesiona jeszcze do 250 koni. Także tak to wygląda. To było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia następnego odcinka. Pozdrawiam.